Witajcie kochani w filmiku po zadaniu domowym po pierwszych zajęciach. Będzie to krótka powtórka z tego, co robiliśmy. Zanim zaczniemy, chciałam Wam pokazać jeszcze raz z bliska uchwyt, który stosujemy w tej wersji stania na głowie. Więc tak jak mówiłam, najpierw odmierzamy łokcie, później robimy koszyczek z dłoni. I teraz małe palce się zachodzą i chowamy dolny palec pod górny palec i dzięki temu jest płaskie. W ten sposób. Kiedy wkładamy głowę, czasami rozjeżdżają się nasze łokcie, a my chcemy, żeby one były dosyć blisko. Więc można kilka razy otworzyć i zamknąć o łokcie z taką świadomością tego też, jakie mięśnie aktywują się z tyłu naszych pleców. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, jeszcze szerzej i wydech. Lekko dociśnij głowę, zobacz, że głowa jest stabilnie wraz z Twoimi rękoma. Teraz kolejna rzecz, którą chciałam pokazać z bliska, ćwiczenie, które wykon- wykonamy po zającu, czyli trzy do pięciu razy unoszenie samej głowy, kiedy kolana są jeszcze na dole. Czyli odpychamy się, wyobraźcie sobie, że głowa jest na macie, odpychamy się i mięśnie, które się aktywują. Tak jakby łopatki idą w przeciwnym kierunku do maty, a jednocześnie łokcie, jak po szynach, zostają w tej samej odległości. I rozluźniamy ręce. Mam nadzieję, że dobrze to było widać. Tak jak powiedziałam, przećwiczymy to zaraz po krótkiej rozgrzewce naszego centrum, a na kolejnych zajęciach zaproszę Was do ćwiczenia przy sta- ze staniem na ścianie, ale y, zrobimy inną wersję stania na ścianie, którą zobaczycie na drugich zajęciach. Więc zacznijmy. Więc stopy skrzyżowane, kolana na ziemi. Najlepiej zrobić tą praktykę rano, oczywiście przed śniadaniem, bo jest dosyć rozgrzewająca, więc nie róbcie jej raczej na wieczór. Zamknijcie na chwilę oczy i weźmiemy kilka głębokich wdechów i wydechów, tak żeby poczuć swój oddech. Wdech i wydech. I wdech. I wydech. I ostatni raz wdech.
I wydech. Poczuj, jak czuje się dzisiaj Twoje ciało. Zachowaj uwagę wewnątrz. I powolutku otwórz oczy, złącz dłonie nad głową z wdechem i z wydechem na wysokości klatki piersiowej. Zaczniemy mantrą Om, głęboki wdech. Om. I z wydechem otwórz oczy i przejdziemy od razu do siedzenia na naszych pośladkach. Usiądź wygodnie. I zrobimy trzy wersje nawasany. Ważne jest to, żeby stabilnie siedzieć na macie i lekko podciągnąć czy podwinąć kość ogonową do dołu, jednocześnie czując pępek, który się kieruje do dolnych pleców, do lędźwiowej części pleców. I wtedy przyciągamy do siebie nogi. Czyli jeszcze raz, najpierw znajdujemy podwinięcie kości ogonowej, później pępek przyciskamy do kręgosłupa i przyciągamy wtedy nogi. I trochę szybciej. Jeden, dwa, trzy. Rozluźnij. I jeszcze raz. Jeden, dwa, trzy. I zostajemy pięć oddechów. Jeden, dwa, kości udowe zrotowane lekko do siebie. Trzy. Patrz na koniuszek nosa. Cztery i pięć. I wydech. I z wdechem otwórz lekko klatkę piersiową. Z wydechem zamknij nogi. I powtórzymy jeszcze raz, tym razem trzymając łydki równolegle do maty. Kość ogonowa podwinięta, pępek do kręgosłupa. Przyciągamy stopy. I od razu jeden, dwa, trzy, koncentracja na pępku, cztery, kolana razem, pięć i wydech. Jeśli jest to dla Ciebie trudne dzisiaj z jakiegokolwiek powodu, to rób zawsze wersję łatwiejszą, czyli jedną, tą, która jest łatwiejsza. Z wdechem otwórz delikatnie klatkę piersiową, z wydechem zamknij i zrobimy ostatnią wersję w, tym, w tej, tej asany. Jeszcze raz podwijamy kość ogonową, wciągamy pępek i prostujemy nogi. Teraz opcja, można wyprostować obie nogi. Jeśli jest to trudne, to jedną nogę prostujemy na trzy oddechy, a później zmieniamy drugą. Druga noga może być albo równolegle, albo dotykać maty. Jeden, Dwa, trzy. Wydech, druga noga. Jeden, dwa, trzy. Wydech. Otwieramy klatkę piersiową, zamykamy i przechodzimy do pozycji leżącej. Będziemy e, rozciągać się lekko, wypychając pięty do przodu i rozciągając tą tylną taśmę. Ułóżcie się na plecach, przyciągając pępek do kręgosłupa i weźcie jeden oddech tutaj, przyciągając ręce do góry, stopy w przeciwnym kierunku i robimy pozycję talerza. Jeszcze raz, pępek do kręgosłupa, ręce są po obu, po obu stronach ciała, nie dotykają ciała i jeden. Robimy stopy lekko point, dwa, trzy, cztery, pięć. Opuszczamy. Głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz wdech. Jeden. Jeżeli to jest trudne, możesz spróbować podnieść tylko górną część ciała bez nóg albo założyć ręce za głowę. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wypuść. I głęboki wdech i wydech. Teraz spróbujemy się podnieść od razu do nawasany albo przynajmniej do nawasany, do połówki, czyli do nawasany ze zgiętymi nogami. Możemy pomóc sobie rękoma, ręce z góry, spinamy cały nasz kor, lekko pośladki i wdech. I staramy się tu zostać. Dwa, trzy, cztery i pięć. I opuszczamy. I lekko teraz zrobimy dwa skręty. Najpierw w prawą stronę skręt. Wdech, z wydechem przejdź troszeczkę do dołu. I powróć do góry. I to samo w drugą stronę. Wdech, wydech do dołu. I wdech do centrum. I teraz to, co robiliśmy przed chwilą, możecie powtórzyć jeszcze raz albo dwa razy, w zależności od tego, ile macie czasu. Kolejną rzeczą, którą zrobimy, będzie pozycja zająca, czyli przygotowanie do stania na głowie. Zaczynamy w pozycji vajrasany, pięty dotykają pośladków, a dłonie zostają na udach. Najpierw otworzymy delikatnie klatkę piersiową, jak na zajęciach prawa ręka do góry i za głowę. Można pomóc sobie lekko, odpychając łokieć, spoglądając do góry. I wydech, zmiana. Lewa ręka do góry, wdech, z wydechem patrzymy do góry i powracamy.
I normalizujemy nasz oddech, rozluźniamy ciało. W pozycji zająca nasz, e, nasza broda będzie blisko mostka i czubek głowy na macie. Dłonie staramy, dłońmi staramy się dotknąć stóp, przytrzymać zewnętrzne krawędzi naszych stóp, jeśli to jest możliwe. Broda przechodzi do mostka, zaokrąglamy możliwie mocno plecy i kładziemy czubek głowy możliwie blisko kolan. Podwijamy palce u stóp, łapiemy się za zewnętrzne krawędzi i zostajemy tak około sześciu oddechów. Jeden, dwa, starając się przejść biodrami nad, albo raczej w kierunku głowy, w kierunku głowy. Trzy, cztery, pięć i sześć. Powolutku rozluźnij i tak jak po staniu na głowie, przejdź najpierw do pozycji dziecka, zanim przejdziesz do siadu. Rozluźnij ciało. Wdech, powróć do centrum. Powtórzymy to jeszcze raz, a następnie zrobimy ten koszyczek, który pokazywałam na początku. Patrzymy się przed siebie, bierzemy głęboki wdech i wydech. I przyciągamy brodę do klatki piersiowej. Rolujemy górną część ciała. Kładziemy czubek głowy blisko kolan, biodra wysoko. Podwiń prawą, lewą stopę i zostań tutaj. Poczuj, jak rozciągają się Twoje plecy. Patrz na koniuszek nosa. Dwa, trzy, cztery, pięć. Stabilna asana i możliwie bezwysiłkowa. Sześć. Opuść biodra, pomóż sobie dłońmi, odłóż głowę. Możesz delikatnie teraz poruszać szyją z prawej strony na lewą i wdech, i wydech. I teraz powolutku przejdź znów do Vajrasany. Pamiętaj, jeżeli to było dla Ciebie za szybko, możesz to zrobić jeszcze wolniej. Pamiętaj o tym, żeby nie było żadnego napięcia w szyi, podobnie jak przy kładzeniu głowy, już do takiego wstępu do stania na głowie, co zrobimy teraz. Więc zaplatam, najpierw odmierzamy Odległość łokci i zaplatamy dłoń w, dłonie w koszyczek, zostawiając kciuki u góry. Możecie minimalnie przysunąć teraz do siebie łokcie, upewniając się, pozwoli to się upewnić, że one się za mocno nie oddalą od siebie. I kładziemy głowę do tego koszyczka. Czujemy, jak nasze kciuki zabezpieczają głowę. Możecie chwilę się pokołysać palcami do przodu, do tyłu. I już tutaj zostajemy na pięć oddechów. Jeden, dwa, spraw, żeby Twój oddech był długi. Trzy. I teraz, kiedy jesteś w tej pozycji, patrz na koniuszek nosa. Cztery. Uda trzymaj razem i zacznij aktywować swoje plecy. Pięć. Czyli dociskać przedramiona. Ok. Z wydechem połóż kolana i odpocznij w pozycji dziecka. Możesz rozpleść dłonie. I powolutku spójrz przed siebie. Zrobimy to jeszcze raz. Jeszcze raz zaplatamy koszyczek z drobną zmianą tym razem. Włożymy głowę w ten koszyczek i na chwilę zostaniemy naszymi kolanami w tym miejscu, gdzie są, kiedy żeśmy położyli głowę. Czujemy nasze przedramiona, patrzymy na koniuszek nosa i zrobimy pięć podnoszeń samej głowy. Wdech, podnieść, wydech, opuść. Wdech, podnieś, wydech, opuść. Wdech, podnieś, wydech, opuść. Wdech, podnieś, wydech, opuść. Podnieś i zostań. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I jeśli możesz, wstań teraz na palce i zostań tutaj. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I opuść kolana, opuść głowę. Głęboki wdech i wydech tutaj. Jeszcze jeden wdech i wydech. I kolejna wersja. Powolutku podniesiemy głowę. Kolejna wersja będzie bardziej zaawansowana. To była wersja, jedna z wersji delfina z, dłoń, z dłońmi razem. Delfin może być również w ten sposób, że dłonie są na szerokość przedramion. My mieliśmy tutaj ustawienie jak do, jak do stania na, na głowie w koszyczku. Teraz dodamy do tego unoszenie jednej nogi. Jeżeli e, czujecie, że to już było dla Was wystarczające, to możecie zakończyć to tutaj i tylko obserwować, a jeśli chcecie spróbować dalej, to zapraszam do kolejnej wersji. Zaczynamy w ten sam sposób. Odmierzamy odległość łokci, robimy koszyczek, wkładamy głowę i najpierw jeszcze raz podniesiemy naszą głowę. Jeśli znacie mulband, czyli pod, podciągnięcie mięśni dna miednicy, to robimy to, nam również nam to pomoże w staniu na głowie. I podnosimy kolana, zostajemy tu jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i prawa noga do góry. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech do dołu. Odpocznij, jeśli potrzebujesz, kładąc kolana, a jeśli nie, to podnieś drugą nogę. Jeden, dwa, zamknięte biodro. Pracujemy mięśniami pleców, odpychając się przed ramionami. Trzy, cztery, pięć. Wydech, opuszczamy nogę i kładziemy ręce wzdłuż ciała, tym razem w pozycji dziecka. Głęboki wdech i wydech. Jeszcze jeden wdech i wydech. I powolutku przechodzimy do Vajrasany i przechodzimy do pozycji na plecach, żeby rozluźnić na chwileczkę nasze plecy przed krótkim relaksem. Obejmij kolana, pokołysz się z prawej strony na lewą i przejdź do pozycji szczęśliwego dziecka. Złap duże palce u stóp i jeszcze możesz się pokołysać przód i tył. I pozostań na macie, wydłuż nogi na chwilę. Opuść jedną nogę, ugnij prawą nogę i zrób skręt poprzeczny.
I powróć do centrum. Ugnij lewą nogę, wdech, z wydechem znów skręt poprzeczny, spójrz na lewą dłoń lub na sufit. I powoli powróć do centrum. Wydłuż obie nogi, ręce wzdłuż ciała, zamknij na chwilę oczy i przejdź do pozycji relaksu. Rozluźnij wszystkie mięśnie w ciele. Rozluźnij oczy i głowę. Poczuj wdzięczność do siebie za wysiłek włożony w swoją praktykę. Uśmiechnij się do siebie. I jednocześnie odpuszczając wszelkie oczekiwania. I powolutku powróć do tu i teraz, przeciągnij się i przejdź na dowolny bok, odpychając się ręką. Przejdź do pozycji siedzącej, siad skrzyżny, zamknij na chwilę oczy i weź wdech, złącz dłonie nad głową, wydech, opuść dłonie. Zakończymy mantrą Om Shanti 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 i pokój ciała, umysłu i ducha. Głęboki wdech. Om Shanti Shanti Shanti. I wydech. Dziękuję pięknie, kochani. Mam nadzieję, że Wam pójdzie dobrze i do zobaczenia niedługo. Namaste.